W jaki sposób stosować, w jaki sposób pić cytrynę? Może nam się to wydawać banalne, ale i tak posłuchajmy. Tym najprostszym, najpopularniejszym sposobem jest po prostu picie soku z cytryny, najlepiej świeżo wyciśniętego z wodą. Tu pojawia się problem, ponieważ ta cytryna, jak wiemy, ma smak jaki ma i niektórzy wolą to sobie posłodzić. Pamiętajmy jednak, żeby próbować w jak największej mierze ograniczyć tą ilość cukru. Lepiej po prostu użyjmy miodu. Pamiętajmy jednak, że gdy dodajemy tego miodu, żeby ta temperatura tego nie była zbyt duża, nie przekraczała czterdziestu stopni. Tak samo jest w przypadku właśnie soku z cytryny, żeby wymieszać po prostu to wszystko z letnią wodą. Najlepiej pić to rano, przestudzone, chcemy to posłodzone i na pewno będziemy zadowoleni. Kolejną możliwością, taką można powiedzieć najstarszą, najbardziej oczywistą, jest dodawanie cytryny czy to do herbaty, czy to do kawy. Ale pamiętajmy, że dodawanie cytryny do herbaty może spowodować, że zacznie to być troszkę szkodliwe. Jest na to sposób i to bardzo prosty. Po prostu, kiedy ta herbata już się zaparzy, kiedy ta temperatura wody mm, spadnie, wyciągamy torebkę czy też z zaparzacza i dopiero wtedy dodajemy cytrynę do letniej wody i do już zaparzonej herbaty. Wystarczy wtedy wymieszać, nie ma żadnych problemów. Wtedy na pewno tych, te złe substancje się nie wytrącą i będziemy zadowoleni w, i ze smaku, a także z tych świetnych właściwości, jakie nam daje cytryna, o których mówię na innym materiale, na który bardzo zapraszam. Można powiedzieć, że ten tydzień będzie taki cytrynowy, trzy materiały na temat cytryny. Ale przejdźmy dalej. Oczywiście cytryna, raczej sok z cytryny, to potężne zastosowanie w kosmetyce, czy, w kosmetyce, czy to okłady, czy to kremy z zawartością cytryny, czy to wszelkiego rodzaju płukanki. Możemy to stosować, czy to na jakieś um, uszkodzenia skóry, na jakieś plamki, na skórę, która um, nie jest taka, jaką chcielibyśmy, czy też po umyciu włosów, jakie właśnie płukanki, żeby taki jaśniejszy blask miały te włosy. Tam wszędzie można stosować tą cytrynę, oczywiście w odpowiednich proporcjach. Wmasowywanie w skórę głowy też działa przeciwłupieżowo, należy też o tym pamiętać. Kolejną kwestią, jeśli chodzi o cytrynę, o jej zastosowanie, to oczywiście kuchnia. Kremy, sosy, ciasta, sałatki, ryby, masa rzeczy, gdzie można dodać cytrynę, czy to, żeby ten smak po prostu był odpowiedni, czy też żeby zmienić troszkę konsystencję. Tam wszędzie ta cytryna świetnie się znajdzie.
I pamiętajmy, że czy to robimy koktajl, czy robimy wodę z miętą, dodajmy tam cytryny. Robimy jakieś ciasto, możemy zrobić na przykład cytrynowca, przepis muszę kiedyś wrzucić. Naprawdę milion sposobów. Tak samo chodzi o kremy czy też sosy. Sosy to nie muszą być tylko, że czujemy tam tą cytrynę. Po prostu może nadać takiego aromatu, posmaku bardziej egzotycznego i na pewno będziemy z tego zadowoleni. W internecie, w literaturze jest cała masa takich przepisów. Jak się wezmę, to też kilka takich wrzucę, więc naprawdę potężna ilość. Cytryna to też sok z cytryny, skrapianie różnych produktów, czy to będzie ryba, czy to będą banany, żeby po prostu nie ciemniały. Cytryna dzięki swoim właściwościom nawet nie tyle nada im smaku, tylko po prostu zapobiegnie, oczywiście w odpowiedniej ilości, nie tak zbyt dużej, zapobiegnie, żeby one się nie psuły tak szybko, żeby nie ciemniały. Kiedy mówimy o cytrynie, już o nie takim zastosowaniu dotyczącym naszego ciała, warto wspomnieć o tym, że cytryna świetnie usuwa zapachy z lodówki, świetnie służy do czyszczenia desek do krojenia, a skropienie framug, drzwi, okien działa odstraszająco na owady, ale w tym przypadku na pewno musimy uważać, żeby nie zostawić plam i sprawdzić, czy po prostu ten sok z cytryny nie zrobi naszym drzwiom, framudze jakiejś krzywdy. Więc zastosowanie cytryny od tego najprostszego, czyli soku z wodą, poprzez herbatę, kawę, po kosmetyki, okłady, czy też jedzenie tak normalnie cytryny, czy też szeroka, szerokie zastosowanie w kuchni. To wszystko jest proste i nawet jeśli nie lubimy smaku, w łatwy sposób możemy ten smak zrobić tak, żeby po prostu go nie było czuć, a te wszystkie właściwości, jakie są od cytryny, mogą dobrze wpływać na nasze ciało. Nie wiesz, jakie to są właściwości? Zapraszam na moje materiały. Jeśli się jeszcze nie pojawiły, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, dostaniesz powiadomienie. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny, skomentowania, zasubskrybowania, sprawdzenia innych materiałów, spojrzenia do linków zamieszczonych w opisie. Każda Twoja aktywność jest ważna. Dziękuję za uwagę.